Lądujemy. Idzie. Pomału, zwolnij, zwolnij, zwolnij. I się przegrało. Cześć!
Cześć, to ja jestem Oliwia.
A ja jestem Andrzej, a dzisiaj w programie pokażemy Wam, jak testujemy super aplikację Apollo Moon Shot w technologii AR. A nie jest to byle jaka aplikacja, bo tą aplikację stworzyli Polacy na zlecenie NASA. My jesteśmy w tej aplikacji już teraz. Zobaczcie, jak ją przetestowaliśmy dla Was. A Ty spróbuj uruchomić własną rakietę Saturn V. Zobacz, jak wygląda w środku moduł księżycowy Apollo 11 i wyląduj bezpiecznie na Księżycu. Możesz też zobaczyć, jak kosmonauci przeprowadzili misję na Księżycu i możesz sobie zrobić selfie w autentycznym skafandrze kosmity. Tak twórcy reklamują tę aplikację, a to wszystko z okazji hucznie obchodzonej 50-letniej rocznicy lądowania człowieka na Księżycu. No, to też jest niezła gierka. Zobaczcie, zrobimy strzał. Pilot replay. Dobra, zobaczcie, teraz to jeszcze można lecieć. Leci się, leci, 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 leci. I w prawym rogu jest przycisk rakieta i można ją rozwalić. Poleciała i się rozwaliła. A ta apka jest super ekstra. Można w niej usłyszeć słynne przemówienie Neila Armstronga. Jest to mały krok dla człowieka, ale wielki skok dla ludzkości. I ta apka ma jeden minus, bo nie ma menu w języku polskim. Ale to nie jest problem, bo jest bardzo łatwa w obsłudze. A jak jesteś na placu zabaw, dzieci są zajęci swoją zabawą, to ty wyciągasz ten telefon, odpalasz tą apkę i bawisz się po swojemu. Idzie, idzie. I lądujemy. Tu trzeba dojść do wprawy. I misja zakończona. I jeszcze jedno podejście. Tutaj po prawej stronie na dole można kierować tą rakietą tymi trójkącikami. I lądujemy i BUM! I BUM! A ta aplikacja obsługuje technologię rozszerzonej rzeczywistości i dlatego wywołuje tyle emocji. I tą aplikację oczywiście można pobrać w sklepie Google Play za darmo i można zobaczyć setki komentarzy, pozytywnych komentarzy na temat tej aplikacji i warto pobrać sobie taką aplikację i samemu przetestować.
Nie, nie.
Jakby ktoś popatrzył, to z boku śmiesznie wygląda, jak się używa tą łapkę. Śmieszne czy nie? To my strzelamy na środku placu zabaw i się odpala. Jakość tego wideo nie będzie perfekt, bo nagrywamy przez apkę, ale to nie problem, tylko mam słaby telefon i problemem jest mój telefon. Idzie, idzie, idzie. Idzie, leci, leci, leci. Poszła! O, super! Co oglądasz? Z zewnątrz go, Sputnika.
Tak, tato, pokaż mi w środku.
No pokażę ci w środku, pokażę ci. Na zewnątrz też ładnie jest. Chodź do środka, idziemy.
Okej.
Zobaczymy. O, fajnie. Fajnie, no. Jak tutaj jest, jakie małe siedzenia mają. Ja cię. Zobaczymy, czy cię widać będzie przez okienko.
Cześć.
O, czekaj, jest okienko. O, widać cię. Prawie cię widać. Prawie cię widać. O, widać cię.
<laughs>
Przez okienko. Ale oni tutaj mieli tę technologię.
No, bardzo małe prawie.
O, jest Oliwcia. Jest, dobra, ale tutaj mają.
No.
Ile przycisków, o ja.
Ale jak oni to mogą robić?
Nie wiem. Jakieś siedzenia.
Jak mogą tam iść do środka?
Można sobie obejrzeć w środku ten statek kosmiczny cały. Calutki można obejrzeć sobie. Każdy przycisk, zobacz ile tutaj mamy przycisków. Ja cię. I do okienka. Gdzie Oliwcia? Obrazy tylko u nas widać.
No.
Nie ma Oliwci. O, jest.
Tak. <laughs>
O, kawałek główki widać. Dobra, to co, wychodzimy ze Sputnika?
No.
Wychodzimy?
No.
Dobra. O. Na zewnątrz też jest bardzo ładny, nie? Mi też się bardzo podoba.
Mhm. Ale wygląda stary trochę.
No stary, wiem, ale taki trochę pordzewiały, bo to już...
No.
Ale fajne, fajne. Fajna rzecz. To widzieliście, jak przetestowaliśmy wam tą aplikację. Mam nadzieję, że się wam bardzo podobała, bo nam się bardzo podobała. Co ci się najbardziej podobało?
Tam w środku.
A, tam w środku, w tym Sputniku. Mi to się podobały te strzały rakiet. A co wam się podobało, zostawcie nam w komentarzu i nie zapomnijcie nas odwiedzić na
Na Facebookie i Instagramie.
Facebookie i Instagramie.
<laughs>
Okej, pa!
Pa!
Pa!